Siemaneczko wszystkim, ja jestem Merkur, to jest drugi odcinek serii Minecraft Hardcore i tu się za bardzo nic zmieniło, oprócz tego, że tu jest taki tunelik wykopany, a tam jest taka niespodzianka. Dobra, zjedzmy sobie coś, bo jesteśmy głodni. I tu mamy w piecyku żelazo, które wydobyłem w jaskini tam. O, tam w jaskini, zaraz tam pokażę, co tam się działo. Jest dzień czy noc? Dzień. Dobra, co ja zrobiłem? Nie wiem. Dobra. Wiecie co, kilof sobie zaraz zrobimy, ten żelazny. I tam dla was jest taka niespodzianka jedna. W ogóle ja nagrywam, dobra. Już dwa żelaza mamy. I zaraz będziemy mieć trzecie żelazo i pójdziemy po diament, tak. Są tam chyba kilka diamentów, jest też z tego, co widziałem. Tak obok lawy, nie pamiętam, już kilka dni nie grałem tutaj. Dobra, chodźmy na dół. Tam poświetlałem wszystko. Co to tak sobie powykopałem tu i tak się są, niedługo będziemy tak, może za odcinek, może za dwa, nie wiem. Bo chcę sobie chociaż to takie pół diaksowe, pół żelazne itemy zdobyć, żeby nas nic po drodze nie zabiło. No i dobra, jesteśmy już na dole. Boże, myślałem, że ktoś się kopie tu. I tu są tym, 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 ty, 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 ty. Tak, diamenty. Jeden diament. Dwa diamenty. I tyle diamentów, tak. No, za dużo ich nie było. Ale chociaż będziemy mieć na miecz. Ale ja bym wolał kilof sobie zrobić. Dobra. A zejdźmy jeszcze... No, a gdzie ja wlazłem? Dobra. I chyba jeszcze jedne były diamenty. Chyba. Jest... A nie, dobra. Stoję na innym świecie gram. Dobra, sorry, sorry, to jest jakiś kanion. Oj. Dobra, tu żelazo sobie zdobędziemy. Tam coś jest? Jest. No tu się tak układają czasami. Dobra, o, tu też jest. O, obsidian. Tak, obsydian. Ej, złoto. Ale głupie było, jakby ta lawa tam była. A ja się tak podkopałem i umarłem. Dobra. Chodźmy stąd. No. Pochodni sobie coś porobimy. Mamy węgiel w ogóle? Jestem ślepy chyba. Nie, nie mamy. To sobie zdobędziemy. Tu no.
Patyczki, miałem patyczki gdzieś. Miałem przed chwilą, a wywaliłem fajnie, dobra. Zróbmy sobie tak. Pochodnie mam 14. To tu jakie curvy. Widzicie? Tylko słabo. Ja tu sobie potem wrócę zaraz, zrobię żelazną zbroję. Z tego żelaza. I tu będzie. Nie, nie ma. Dobra. Wiecie co, ja sobie tą wodę zatkam. I wejdę tu bardziej wyżej. Uhuhu. Ulala. Dobra. Zbierzmy sobie to żelazo. Całe. Tam też mogą być jakieś diamenty też. <gasps> Nie ma nic. Dobra. Trochę tak niebezpiecznie koło tej lawy wchodzić, bo możemy wpaść jak to żelazo przed chwilą. A tu nas, żeby nasz jakiś tu szkielet w ogóle nie był, bo my ze szkieletem to nie damy sobie rady. Chyba. Bo tu nas od razu, wiecie, zabije i po nas. I ile żelaza. Myślę, że to diament. Ty. Dobra. Ile żelaza, ulala. Ile mamy już? 14, 15, 16, 17. Łohoho. O, i szkieleta słyszę. Taką sobie szansę, bez szkieleta. Co my tu mamy jeszcze? Tu lawa. <gasps> Ludzie! Mam diamenty. Dobra, kolejne nasze diamenciory. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Dobra, to jakieś, wiecie, tu ma mini zabezpieczenie. 1. 2. O w dupę, Boże. O Jezu. O Boże. Aż tyle? Aż 10? Drugi odcinek, już 10 diamentów. To my chyba nie umrzemy. <laughs> Dobre. No i tak umrzemy niedługo. Wpadnę do lawy albo gdzie, albo coś nas zabije. Dobra, złoto nam się przyda na te złote jabłka, bo one nieraz mogą nam uratować dupę. Dobra. Wiecie co? Żebym nie zgubił tutaj tego, naszą bazę, to już sobie, o, tu jest. Tam jest. To ja sobie jeszcze tu pozbieram.
Ile tego? Ohoho. Pyk. Pyk. Dobra. Olala. Ulala. Dobra. Czekajcie, ja zaraz. Dobra, już jestem. Musiałem zamknąć sobie drzwi do pokoju. Dobra, i chodźmy do góry. No, jest 10 diamentów. To może zrobię tak, mieczyk. Plus do tego kilof, też 5 diamentów. Za 5 diamentów może zostawimy na enchant będzie potem. Z tych dwóch i książeczka, tak, dobra. To nam zostanie 3 diamenciory. Ulala. Tylko musimy obsa jeszcze wykopać. Ech. Dobra, zróbmy sobie, co mieliśmy zrobić. Coś mieliśmy zrobić. Wiem. Z naszych diamencików zrobimy sobie kilof oraz mieczyk. Dobra. I zrobimy sobie jeszcze więcej piecyków. Pyk. I to rozwalimy. I to też rozwalimy. I tu post pełne kół mamy. Dobra. I to rozwalimy. Ile mamy tych piecyków? 6. Proszę. I tu będzie crafting. Pięknie. I teraz ile mamy węgla? Mało. To zaraz i tak pójdziemy. 6 piecyków jest. Musimy 6 pustych slotów na... Raz, 2, 3, 4, 5. Dobra. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Dobra. Do każdego piecyka po 3 węgla prawie. Tak. Dobra, git. Zbierzmy sobie te itemy nasze. <clears throat> Dobra, i co my tu mamy? Dobra. I dobra, niech nam się przepala. A tu niech się nam złoto przepali. Idziemy zaraz po jakiej... Tu na dwór idziemy? Uj, noc. Idziemy spać. Achievement Diamonds. Uhu. Dobra. Po co ja wyszedłem, to ja nie wiem. Pająki tu są. Już 10 minut prawie odcinka. Dobrze, a my tylko diamenty wydobyliśmy. Dobra.
Dobra. Zróbmy sobie teraz żelazną klatę oraz leginsy. Tak na razie, tyk, tyk. I znowu żelazo bierzemy. Tu sobie teraz robimy hełm. Hełmik mamy tak żelazny. Pyk. I teraz tyk, tyk i tyk. I tu nasze złoto. Złote jabłko sobie zrobimy. I budki. Dobra. Nasz pierwszy secik. O Jezu, co mi się jakieś tu łączyły do robienia live'ów. Dobra. Taki secik nasz w dupę znowu. Znaczy pierwszy secik nasz. I pójdziemy sobie na razie po żelazo. Po jakiś ten węgiel, bo węgla mamy bardzo mało. Może jeszcze jakieś diamenty znajdziemy. Fajnie by było, no. To jest wkurzające. Nie możemy szybko pójść. Ach. Dobra. Gdzie mamy... O! Możemy sobie przekazać... Wiecie co? Dobra. I tu nasz pierwszy obsydian. O Jezu, ale się go długo kopie. Musimy raz, dwa, trzy, cztery. Cztery obsydianu. Jeden. Oh. I będzie zaraz drugi, patrzcie się. Drugi obsydian. I trzeci, patrzcie. 3. 2. 1. I trzeci obsydian. O, redstone. Dobra. I ostatni nasz obsydian. Na razie tyle nam potrzebne jest, bo... Dobra, git. Tyk, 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 o. Nie będziemy marnować tego kilofa diamentowego na razie. Bo i tak mamy ten żelazny. Dobra. Teraz słabo na wszystko widzicie na pewno. No ja tu zaraz wam o... Co ja zrobiłem? O. Escape. Kliknąłem. Dobra, złoto mamy. Złoto dobre jest.
Dobra. I kolejne nasze złoto. Oh yeah. Pyk. Uhuhu. Ile go mamy tu? Tego węgla. Sporo. Dobra. Lecimy teraz na górę. I chyba kończymy odcineczek. W następnym odcinku spróbujemy coś tam enchantu zrobić i tak dalej. Może trzciny zrobimy jakąś farmę. Dobra. To tak. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Trzymajcie się, nara, cześć!
In a few weeks, I will get time and realize it's right before my eyes, and I can take it if it's what I want to do.
Hello world, I'm Bandana, nice to meet you. Got some questions I'm wondering, can you answer? Like, how much longer I do this? How much longer I do this? Till they realize they stupid for overlooking this cool kid. They put me on at parties jamming.